Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami kolejny odcinek z serii Demoniczne Próby. Cóż, gramy na Rockera, jest problem generalnie, ponieważ widzieliście mój build i widzieliście też statystyki, które w tym buildzie były, że są dobre pod magię, prawda? A moja magia polega na tym, że możemy rzucić sobie szału, tak? Nie mamy niczego, żadnych grupówek. A to nie miała być magia mroku generalnie. To miała być magia... Już mówię, to miała być magia zniszczenia. Miałem buciki. Miałem jeszcze taki wolumin, który łącznie powodował, że miałem 16 spell powera, <clears throat> 16 lub 15, więc z bucikami było naprawdę przyjemnie i widać, że jego ustawienie armii, to znaczy zaraz zobaczycie sobie tam, jeżeli mi wyślę. Jeżeli mi wyślę, to będziecie widzieć na końcu filmu, jeżeli nie wyślę, no to nie zobaczycie, ale chodzi o to, że po prostu no miało być łojenie przeciwnika gradem i mam większy spell power od niego, więc dałbym radę sobie, miałbym większy spell power od niego i dużo ataków w kontrach, nie? Więc dałbym sobie radę, <clears throat> ale to nie zadziała tak, jakbym chciał. Prawie na pewno. Weźmy sobie coś w tym stylu. No to standardzik bym powiedział, że ona tutaj jest, ekspercki atak. To weźmiemy sobie, nie wiem, jakiś szał tutaj czy coś. No pięknie by to się działo. No miałem naprawdę świetny plan, ale no, że Inferno nie dostało zniszczenia, no to bardzo słabo. Zobaczmy, co przeciwnik gra. O Boże. No właśnie, o to chodzi. Przeciwnik gra sobie taki bardzo bezpieczny build, chociaż też średni. Też średni, no ale generalnie no będzie zadawał obrażenia. Ma też świetne artefakty. No i zada mi tutaj dużo obrażeń w tego Cerberusa. Niestety. Przewaga ataku jest oszałamiająco duża. Ma jakieś te bonusy do odbijania zaklęć? Nie ma nic. Co ma na różdżce? Różdżka dająca czar spowolnienie. Aha. To wziął, bo po prostu już nie stykło do leveli. A czekajcie, on może mnie przeglądać? A, nie może. No dobra, to on nie wie, co mamy. Także zobaczymy. Ja bym proponował, żeby dać jej szał. To będzie całkiem fajnie. Całkiem fajnie to wtedy oddać powinno. No, byle ta mi zadała takie obrażenia, nie? Dobra, no nie ma co generalnie. No zresztą co ja gadam? Może wreszcie odda mi. A, co tam? Jakie odda, panie? Przecież nigdy nie daje.
Przecież nigdy mi nie daje tego, co właśnie potrzebuję, czyli kurczę, żeby wystraszyło daną jednostkę, no. No niestety. Zabierzemy mu trochę many, ale to nie za dużo bym powiedział. A za to dosyć mocno uderzymy tą panią. No diabeł już bidny. 40. No to prawie maksa zadaliśmy. Dostałem w zwrotce trochę słabo, no ale no co ja mogę robić, no. Z tego co pamiętam, jakby tu była hipnoza, to byłoby generalnie bardzo fajnie, ale że nie ma hipnozy, no to ten. O! No to git. Bardzo fajnie. Jeszcze ze szczęściem. Ujemnym, co prawda, ale szczęście to szczęście. Weźmy sobie coś takiego. O. No to w sumie najbardziej oddało jak mogło. Skok. Żeby się nie opłacało. Żeby się nie opłacało w sukkubusa. Zaraz, dobrze się ustawiłem? Dobrze. Żeby się nie opłacało jakoś tam bardzo tutaj walić zaklęciem. Oj, oj, oj. <clears throat> Straszne to. Będziemy rzucać szały, no. Następny szał idzie na... No właśnie. Problem. Problem jest na to, na co idzie szał, bo generalnie na nic nie idzie. Każda jego jednostka odsunie się maksymalnie od moich jednostek, po to, żeby nie obrywać szałem. Smok jest odporny. Trzeba go czymś bić. To przejmiemy coś. No nie wiem. Nie wiem, co przejmiemy. Tak szczerze. Jak dostanie morale Minotaur, to Minotaura. No bo jej nic się nie stanie, no to jest za mała siła czarów, żeby te zaklęcia tak jakoś mocno biły. Tak jak mówiłem. O, <laughs> zapomniałem! Ona jest na szale! No dobra. Dobra, niech będzie. Powiem, że szczerze powiedziawszy, zaskoczyło mnie to. No ale dobra. Dostał morale, bardzo ładnie. Idealnie wchodzisz do szału na smoka. O, super. Czyli nie ma i smoka, i minotaura. Bardzo ładnie. Super, super. Idziemy sobie teraz tak. No tak, i potem diabeł tu wejdzie. Powiem wam, że szczęście niesamowite z tym, co zagrał przeciwnik, bo myślałem, że to działać nie będzie.
A tu byle matronka zadała mi 22 subkubów, bez problemu. Życie ciężkie jest. No. I pyk. I znowu ze szczęściem. Teraz lecimy szał na tego pana. A, no i ona będzie mi też, <laughs> to jest problem, bo ona będzie mi niszczyć te jednostki razem z swoją implozją, która nic nie bije, tylko dlatego, że kurde może strzelać. Pięknie tu. No to nic nie zrobię, no. Nie mam co zrobić po prostu. Ech. Mogę nawrzucać szałów, a i tak. Dobra, bardzo ładnie. Dobra. No i fajnie. Teraz... <laughs> A, szkoda. Jak skoczę, to będzie miał smok dwa cele. A i tak ma dwa cele. No to co to ma za znaczenie? Żaden. Żadnego. No nie, no bo kurde jest na szale. A jak nie skoczę, to też lipa. Jak zabiję 6, a jak będę miał pecha, to zabiję, nawet nie mogę nie zabić żadnego. Kurde. Szkoda, że w smoka to nie zadziałało. Poczekajmy chwilę. No będzie musiał wybierać, a wydaje mi się, że będzie celował strzelając w tego. W niego, nie? No, <laughs> ale siedzi. <laughs> Kurde, ja się spodziewałem, że jak ten Minos to zabije tych smoków dużo, dostanie w kontrze tyle, że już będzie bezużyteczny i niestety, no. Kurde, no tak żałuję tego gradu, przecież to byłoby... No, tutaj nie byłoby połowy armii w momencie pierwszego mojego ruchu. Ja mógłbym sobie stać, defować i czekać, aż on tam sobie będzie te swoje czary rzucał. No a tak to niestety. No i pyk. Tu 88 z 12 spell powera, ona zabija. No jest spoko. No, jest całkowicie normalne. Jasne, że tak. Całkowicie normalna sprawa. Po prostu macie tutaj receptę na to, jak wygrywać gry, bo generalnie to naprawdę, tak poza tym, że mnie to zdenerwowało, to jest świetny plan. Świetny plan na rozgrywkę. Nie na moje Inferno, no, tylko tak ogólnie, ale... No i co? Zdradzę przeciwnikowi może, że to miało być generalnie...
Że to miało być generalnie trochę inaczej wyglądać. Mhm. A, słabo się biją. Ten umarł. A kto umarł, ten nie żyje. Tu chociaż kogoś zabijemy, to chodźmy. <laughs> No, wyczułem go idealnie, po prostu pomyślałem, kurde, będziemy się kontrować, no i damy radę, no ale niestety, no nie ma tego jak, nie było tego jak zrobić. Mimo że wszystko zaszałowane. Mam jakieś wskrzeszańsko? Nie mamy. Pięść gniewu, bariera. No nic nie mamy, no już po prostu nic. Jeżeli przeżyje Hydra... Nie, no nie ma co. <laughs> Dolatuję smokiem. Kończmy to. Jak można na demonie nie dostać zniszczenia? No normalnie przepis doskonały. Mówię, implozja <laughs> na ilu tam było? Na... Czekaj, nie chcę, żeby ginął jeszcze. Więcej statystyk dla mnie. Implozja, kurde, na 14 spell powera. Nawet butów nie ma. No, dokładnie. No nic nie mamy, co by nas tutaj poratowało. Przez chwilę nawet miałem światło. 204. Weźmy... O, piękna sprawa. GG. O. No. Zakończy w ładnym stylu implozją. No powiem wam, że Loch mi nie leży, ale to nie jest tak, że to jakoś ciężko na niego wygrać. Po prostu, no, jak widzicie, no, trzeba trochę z tym buildem mieć też szczęście. Bo no, na zniszczenie demon zwykle no, ma dużą szansę z tego, co pamiętam. A ten... A niestety mi się nie trafiło. Bardzo ładna gra ze strony Rockera. Tutaj kurde... No wykorzystał na maksa speckę ruiny. To nawet nie ma co kurczę mówić. Więc dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka. I trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku z Rockerem. Cześć.